Wy spod jakiego znaku jesteście? Mój jest koziorożec. W zeszłym tygodniu mi się sprawdził, to i może w tym się sprawdzi. To trzeba wierzyć, żeby się sprawdziło. Byłam raz u wróżki i sprawdziło mi się. Powiedziała, że jesienią wyjdę za mąż i wychodzę. Muszę pomyśleć o sukni, welonie. Chciałabym taki, jaki widziałam raz na filmach. Tren dwoje dzieci za nią niosło. Muszę tylko wziąć pożyczkę. Jest u nas w pracy zapomogowa kasa, ale co by mi by napisać, że na co? Na ślub kościelny nie dadzą, jeszcze mnie z pracy wyleją. A w urzędzie co za ślub? Niezgodność charakterów i raz dwa dadzą rozwód. A potem sama z dzieckiem zostanę. Bo chyba w ciąży jestem. Nie, musimy gdzieś wyjechać. Tak tu robią. Wyjeżdżają, tylko że gdzieś daleko, na wieś. I na wsiach chrzczą. W głowie mam ślub. Myślę, jak to się po ślubie ułoży, bo to różnie bywa. Niektórzy biją swoje. Może nie będzie bił. Chciałby syna, ja córkę. Ja nie wiem, jak to pogodzimy. A to będę rodzić, aż dobijemy syna. Jest tu jeden na posterunku, ma 4 córki. Oficer, ale jakie to koszta, gdy dorosną? Każdą strój, wydawaj za mąż, a oficerska pensja na dwie góra trzy skarczy. Przychodzi czasem do mnie, poradź Bronka, poradziłabym mu, jakby nie był z milicji. Jakby wszystkie 4 posłał na zakonnicę. Martwię się, bo mój jest ode mnie o głowę niższy i to kiedy jestem na płaskim obcasie. Boli go to widzę, no ale nie skrócę przecież nóg. Obiecałam mu, że tylko na ślub założę wyższe, potem nigdy.